Panowie i panie, czy Tether to największa piramida finansowa w historii świata? Cześć, ja jestem Sebastian i ostatnio robiłem pewne śledztwo na temat tej firmy. Zebrałem wszystkie materiały w jednym miejscu i dzisiaj w tym filmie chciałem się tym z Tobą podzielić. Dlatego zapraszam do oglądania. Emitent stablecoina o kapitalizacji rynkowej ponad stu dwudziestu miliardów dolarów. Założony przez osoby mające koneksję ze światem przestępczym, nigdy nie przeszli żadnego audytu, a w ostatnim raporcie ujawnili, że posiadają jedynie siedemdziesiąt osiem milionów dolarów w gotówce. Jak to więc możliwe, że ta firma dalej działa? Komisarz C F T C, e, pani Dawn Stamp, stwierdziła, że nasza agencja nie ma takiej możliwości, by sprawdzić, co Tether oraz Bitfinex robi z pieniędzmi klientów. Co więcej powiedziała, ludzie muszą zrozumieć, że nie regulujemy stablecoinów i nie mamy codziennego wglądu w to, co robią ich emitenci. Cóż, do tej pory miano największej piramidy finansowej w historii świata nosi fundusz Berniego Madoffa, który w dniu upadku był winien inwestorom sześćdziesiąt pięć miliardów, e, dolarów. Szerzej na temat funduszu Madoffa pisaliśmy w jednym z postów na naszym Twitterze, e, do którego link znajdziesz w opisie. Jak długo może działać piramida finansowa, zanim upadnie? E, no cóż, fundusz Berniego Madoffa działał ponad czterdzieści lat. czterdzieści lat, a mówimy tutaj o spółce zarejestrowanej w Stanach Zjednoczonych, która była członkiem nowojorskiej giełdy papierów wartościowych. S E C prowadził śledztwo przeciwko nim aż osiem razy i prawdopodobnie gdyby nie wielki kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku, który spowodował masową panikę wśród inwestorów, fundusz Madoffa działałby dalej. Tether oraz Bitfinex to są spółki córki firmy iFinex, która jest zarejestrowana na brytyjskich Wyspach Dziewiczych. Żadna z tych firm nigdy nie funkcjonowała jako formalny podmiot w Stanach Zjednoczonych. W tym filmie będę często odnosił się także do Bitfinexa, ponieważ te firmy zostały założone przez tych samych ludzi. Ale dobra, zacznijmy sobie od początku. Tether powstał w lipcu dwa tysiące czternastego roku i początkowo funkcjonował pod nazwą RealCoin. Jego nazwę zmieniono na obecną kilka miesięcy później. Warto może co nieco powiedzieć o osobach, które stoją za tym projektem. Zatem tak. Numer jeden Brock Pierce, ten, którego tutaj widzicie po lewej stronie. Człowiek oskarżony o pedofilię, molestowanie oraz transport nieletnich. Mimo iż wszystkie zarzuty zostały mu oddalone, to niedługo później po tych wydarzeniach wyjechał do Hiszpanii, gdzie zamieszkał razem z Johnem Collinsem Rektorem, to jest ten pan tutaj po prawej stronie, a ten pan był już wcześniej skazany właśnie za pedofilię. Obydwoje mieli także bliskie koneksje z Jeffreyem Epsteinem, tym samym, który na Karaibach posiadał prywatną wyspę pedofilii. Numer dwa Giancarlo Devasini. W latach dziewięćdziesiątych wielokrotnie był skazany przez włoski rząd za piractwo komputerowe. Em, numer trzy Stuart Hoegner, główny radca prawny Tethera, który kilka lat wcześniej prowadził stronę internetową o nazwie Ultimate Bet, jedną z najbardziej kontrowersyjnych platform pokerowych w historii. W dwa tysiące piątym roku wybuchł głośny skandal, podczas którego wyszło na jaw, że niektórzy gracze na tej platformie otrzymywali tak zwany God Mode, czyli mogli widzieć karty innych graczy. Następny w kolejności jest Rafael Nicole, twórca Bitfinexa, w przeszłości bardzo aktywny na forum Bitcoin Talk. Angażował się w różne piramidy finansowe, a jedną z nich nawet sam założył. Jak możemy zobaczyć na screenie właśnie z tego forum, Podczas jednego tutaj z postów oferował inwestorom dwa procent tygodniowo. Oczywiście wśród założycieli były także osoby mniej kontrowersyjne, jak na przykład Phil Potter, Reeve Collins czy Craig Sellers. W początkowych latach działalności Tethera na ich stronie internetowej widniała informacja, że token U S D T jest w pełni zabezpieczony w stosunku jeden do jeden przez dolara amerykańskiego. To zapewnienie oczywiście przyciągnęło wielu inwestorów, którzy uwierzyli, że ich środki są bezpieczne i zawsze będzie je można wymienić na amerykańskie dolary. Następnie na swojej stronie ogłosili, że regularnie poddają się audytom i będą codziennie publikować informacje o posiadanych rezerwach. W rzeczywistości nie było ani jednego dnia, w którym faktycznie przedstawili stan rezerw, ani też nie przeprowadzono żadnego audytu. Phil Potter, który pełnił w tej firmie funkcję dyrektora do spraw strategii, powiedział, że przeprowadzenie audytu jest skomplikowanym procesem, ponieważ ze względu na sporą ilość fadu na temat Tethera żadna firma audytująca nie chce z nimi współpracować. Pierwsze problemy zaczęły się w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku. Bank Wells Fargo zakończył współpracę z Bitfinexem oraz Tetherem, prawdopodobnie przez obawy dotyczące legalności prowadzonej działalności, a także braku możliwości zweryfikowania pochodzenia pieniędzy. To spowodowało, że obie firmy przez kilka miesięcy nie miały dostępu do firmowych kont bankowych. Cena tokena U S D T chwilowo traci peg. W związku z tym wydarzeniem rodzi się pytanie, jeśli Tether nie miał dostępu do bankowości, to jak mógł przyjmować depozyty w dolarach od inwestorów, aby emitować nowe stablecoiny? No po prostu nie mógł. A jednak, jak widzimy po market capie, tokeny U S D T były cały czas wtedy mintowane. Ze względu na rosnące kontrowersje wokół Tethera zwrócili się oni do firmy audytorskiej Friedman L L P o przeprowadzenie atestacji, aby potwierdzić, że U S D T jest w pełni zabezpieczony odpowiednimi rezerwami dolarowymi. E, Jaka jest różnica pomiędzy kompletnym audytem a atestacją? Audyt to kompleksowa, niezależna analiza firmy, w której sprawdza się zgodność z przepisami oraz standardami księgowymi. Z kolei atestacja opiera się na weryfikacji dostarczonych przez firmę dokumentów finansowych, takich jak na przykład księgi rachunkowe. Atestacja miała miejsce piętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku i zakończyła się oczywiście pozytywnie dla Tethera. Udowodnili, że posiadają wystarczające środki na koncie bankowym w Noble Banku. Jednak śledztwo przeprowadzone przez prokuraturę stanu Nowy Jork wykazało, że do tego dnia Tether nie miał nawet założonego u nich konta bankowego. Konto zostało otwarte w dniu atestacji, a środki na nie przelano z giełdy Bitfinex. Jeden wielki wał. Firma Friedman L L P w następnych miesiącach pracowała nad pełnym audytem Tethera, jednak niespodziewanie w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku zwolnili oni audytora pod pretekstem zbyt drobiazgowego śledztwa, jakie ta firma prowadziła. Kilka miesięcy później giełda Bitfinex zaczyna współpracować z bankiem Crypto Capital Corp, który był wykorzystywany między innymi przez kolumbijskie kartele narkotykowe czy też piramidy finansowe do prania brudnych pieniędzy.
Natomiast ten jeden bank miał sporą zaletę, mianowicie nie pytał o pochodzenie środków. W maju dwa tysiące osiemnastego roku władze w wielu krajach zamroziły konta banku Crypto Capital Corp, w wyniku czego Bitfinex stracił dostęp do blisko osiemset pięćdziesięciu milionów dolarów. W celu pokrycia tej straty Bitfinex skorzystał z rezerw Tethera, które miały zabezpieczać tokeny U S D T. Według śledztwa przeprowadzonego przez Prokuraturę Generalną Stanu Nowy Jork, Bitfinex uzyskał dostęp do co najmniej siedmiuset milionów dolarów z rezerw Tethera poprzez linię kredytową, co miało na celu utrzymanie płynności i zamaskowanie strat. W związku z tym, że Tether wspierał finansowo Bitfinexa, czternastego października dwa tysiące osiemnastego roku pojawiły się kolejne plotki, że Tether jest niewypłacalny. Tether po raz kolejny traci peg, tym razem jego cena spada do aż osiemdziesięciu pięciu centów. By uspokoić sytuację pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku Tether ogłasza partnerstwo z Deltec Bank, gdzie właśnie utworzył nowe konto. Bank natychmiast opublikował statement, w którym oznajmił, że Tether posiada depozyt o wartości jeden przecinek osiem miliarda dolarów. Porównując tą kwotę z ówczesnym market capem U S D T, niby wszystko się zgadza. Problem w tym, że następnego dnia przelewają Bitfinexowi czterysta siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, by ten dalej miał z czego wypłacać środki klientom. Zatem Tether miał stuprocentowe pokrycie w dolarach amerykańskich przez zaledwie jeden dzień. Sąd w Nowym Jorku po śledztwie rozpoczętym w dwa tysiące dziewiętnastym roku uznał, że obie firmy narażały swoich klientów na niepotrzebne ryzyko, trzymając ich środki w nielicencjonowanych bankach, nawet ich o tym nie informując. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Bitfinex oraz Tether dostały łącznie karę osiemnaście i pół miliona dolarów oraz zakaz prowadzenia działalności w stanie Nowy Jork. Zważywszy na to, iż w tamtym czasie market cap U S D T był na poziomie trzydziestu miliardów dolarów, no nie była to jakaś specjalnie surowa kara. Jednak prawda jest taka, że mówimy tutaj o podmiocie, który działa poza wszelkimi ramami regulacyjnymi. Pani Dawn Stamp, komisarz C F T C, powiedziała: rozstrzygając tego typu spory sądowe, dajemy użytkownikom stablecoinów fałszywe poczucie bezpieczeństwa, że nadzorujemy tych, którzy te tokeny sprzedają. Cóż, wszystkie te wątpliwości tak naprawdę rozwiałby audyt Tethera. Tak więc dlaczego dalej go nie ma? Czy faktycznie przeprowadzenie audytu jest tak skomplikowane? Firma Circle regularnie przechodzi audyty od dwa tysiące piętnastego roku. Audyty te prowadzone są przez firmy z tak zwanej Wielkiej Czwórki, czyli czterech największych firm audytorskich na świecie. Bez wątpienia raport jednej z tych czterech firm zakończyłby debatę, czy Tether działa legalnie i czy ma pełne pokrycie. Oczywiście od dziesięciu lat kierownictwo Tethera regularnie powtarza, że zamierza poddać się niezależnemu audytowi. Natomiast jak dotąd ograniczają się jedynie do atestacji, które są prowadzone od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez firmę B D O Italia. Dobrze, spójrzmy więc, jak wygląda ta atestacja. Wartość rezerw. Raporty B D O pokazują całkowitą wartość aktywów Tethera, które mają pokrywać liczbę wyemitowanych tokenów U S D T w stosunku jeden do jeden. Dalej mamy coś takiego jak struktura rezerw, w których znajduje się podział aktywów na różne kategorie, takie jak na przykład gotówka, krótkoterminowe papiery wartościowe, obligacje skarbowe, pożyczki i jeszcze wiele innych. Zwróćcie uwagę na to, że Tether posiada jedynie siedemdziesiąt osiem milionów dolarów w gotówce, co stanowi tak naprawdę jedną dziesiątą procenta, nawet nie, całości, e, wszystkich rezerw.
E, w kolejnym punkcie informują, jak prezentuje się pokrycie wyemitowanych tokenów U S D T w stosunku do posiadanych aktywów, czyli jakie mają między innymi nadwyżki. Sprawdźmy sobie teraz, jak wygląda raport na temat posiadanych aktywów przygotowany dla firmy Circle. Wartość rezerw, czyli tak jak poprzednio całkowita wartość wszystkich posiadanych aktywów. Następnie tutaj mamy po lewej stronie strukturę rezerw. Co ciekawe, w tych raportach Circle prezentuje dokładnie, jakie asety posiada. W przypadku obligacji publikuje takie szczegóły jak numery identyfikacyjne, czyli C U S I P, e, wartości nominalne oraz terminy zapadalności. Dodatkowo na stronie funduszu BlackRock, który zarządza rezerwami firmy Circle, możecie znaleźć tutaj więcej szczegółów. Ten screen po prawej stronie właśnie pochodzi ze strony internetowej funduszu BlackRock. Oprócz tych wszystkich asetów posiadają łącznie ponad jeden miliard dolarów w gotówce, co stanowi trzy przecinek trzy procent wartości rezerw. trzy przecinek trzy procent kontra jedna dziesiąta procenta. A warto tutaj zwrócić uwagę, że Tether ma kapitalizację rynkową trzykrotnie większą niż firma Circle. Zatem podsumowując, Tether podaje jedynie takie informacje jak ile obligacji mamy, ile bonów skarbowych mamy, ile gotówki mamy i tak naprawdę to wszystko. W rzeczywistości nie można tego w żaden sposób zweryfikować. Czy Tether faktycznie posiada te aktywa, o których pisze w swoim raporcie? No, nie wiemy. Czy gdyby Tether zaczął emitować puste tokeny U S D T bez pokrycia, to czy dowiedzielibyśmy się o tym? No, raczej nie. I teraz słuchajcie, bo najlepsze zostawiłem na sam koniec. E, biorąc pod uwagę to, że na rynku stablecoinów mamy dwie duże instytucje, z których tylko jedna stara się być transparentna, no to to rodzi pewne problemy. E, zwróćcie uwagę na kapitalizację rynkową obu stablecoinów, Tether oraz U S D C. Od stycznia do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Tether zyskał dwadzieścia miliardów dolarów kapitalizacji rynkowej. W tym samym czasie, mniej więcej od marca do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, U S D C straciło dwadzieścia miliardów dolarów kapitalizacji rynkowej. No, trzeba przyznać, że ciekawie się to zbiegło w czasie. E, jakie więc mamy opcje? Opcja numer jeden. Instytucje zaczęły masowo w tym samym czasie wycofywać kapitał z U S D C, czyli stablecoina, który przechodzi regularnie audyty od dziewięciu lat, oraz przenosić ten kapitał do U S D T, czyli stablecoina, który, e, za którym ciągną się skandale i nigdy nie mieli żadnego audytu. No jest to bardzo prawdopodobne, prawda? Opcja numer dwa. Tether wydrukował z powietrza dwadzieścia miliardów dolarów w tokenach U S D T, wymienił je na wolnym rynku na tokeny U S D C, e, czyli je po prostu przekonwertował gdzieś na giełdach, e, po czym zwrócił się do firmy Circle, by ta wypłaciła im dwadzieścia miliardów dolarów w gotówce, a ci oddadzą po prostu dwadzieścia miliardów dolarów U S D C. Mówiąc wprost, najprostszy skok na kasę w historii świata. Po prostu majstersztyk. E, sami zdecydujcie, która opcja jest bardziej prawdopodobna. No chyba że macie jeszcze jakieś inne teorie, no to dajcie znać w komentarzu, co się mogło wtedy wydarzyć.
I oczywiście jest taka opcja, że Tether może być zarządzany przez genialnych biznesmenów, e, którzy wiedzą, co robią. E, natomiast no, przypomina mi się tutaj historia pewnego pana e, o nazwisku Sam Bankman-Fried, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku był porównywany do Warrena Buffetta. Jak możecie zobaczyć tą okładkę, o tym panu pisało się, że czy to jest następny Warren Buffett. Pamiętam także, że w niektórych stacjach telewizyjnych nazywano go Michaelem Jordanem rynków finansowych. Ostatecznie ten pan dostał dwadzieścia pięć lat więzienia za zdefraudowanie blisko ośmiu miliardów dolarów. Czy Tether powtórzy historię giełdy F T X albo wcześniej wspomnianej piramidy Madoffa? Kto wie, ale co ciekawe, nawet sam Tether tego nie wyklucza. Jak możemy przeczytać w ich white paperze, który jest na ich stronie internetowej, jednym ze słabych punktów naszego podejścia jest to, że, cytuję, możemy uciec z funduszami rezerwowymi. To jest na ich stronie internetowej. Pytanie, kiedy ta firma może upaść? Jak dobrze pamiętamy historię Madoffa oraz F T X-a, tego typu historie wydarzają się podczas, podczas bessy, podczas depresji na rynkach finansowych, czyli na przykład tak jak upadek F T X-a miał miejsc-, miał miejsce w dołku bessy, tak z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Upadek, e, upadek Madoffa miał miejsce w dwa tysiące ósmym roku podczas kryzysu finansowego. Zatem możemy przypuszczać, że jeżeli Tether upadnie, to będzie to miało miejsce także w przypadku bessy albo jakiegoś głębszego kryzysu na rynkach finansowych, gdzie bardzo wielu inwestorów będzie masowo chciało wypłacić swoją, swoje rezerwy z Tethera. Na naszym profilu na Twitterze pisaliśmy nawet artykuł o makrocyklach, w którym pokazaliśmy, że być może osiemdziesięcioletni cykl, który trwa od lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, może zmierzać ku końcowi. Więc jeżeli kolejna bessa zbiegnie się z czasem końca tego osiemdziesięcioletniego makrocyklu, to możemy mieć właśnie masowe upadki firm na giełdach kryptowalutowych i to jest bardzo prawdopodobny scenariusz, który może czekać Tethera. W tej prezentacji to wszystko. Dajcie znać, co myślicie. No i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie. Nara.